Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Pepco. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Będzie nowa kolekcja Color of the Sun. Dawno jej nie było, teraz mamy dużo nowości na półeczkach, na wieszakach, tak więc oglądajcie do końca, bo z każdego działu coś będzie nowego. Pokazały się też fajne świeczki, kaktusy, tak więc lecimy na przegląd, a jeżeli jesteś nowy i nie subskrybujesz kanału, to zrób to koniecznie, będziesz na bieżąco. A jeżeli podobają Ci się moje filmiki, to zostaw koniecznie łapeczkę pod tym filmikiem. On może też poleci do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. I zobaczcie, na wstępie pokazały się takie fajne dżinsy, coś jak chmurki, takie ciekawe dla dzieci. Kosztują 30 zł, tu mam rozmiar 146, są do rozmiaru 170. Na wieszakach pokazała się nowa bluzeczka, będzie też taka biała. Teraz macie taki kolor jeansowy, bardzo ładny, 35 zł i tu mam rozmiar 38. Kochani, pokazuje się pomału nowa kolekcja Color of the Sun. Miałyście zestaw karafki ze szklanką, teraz pokazują się te szklaneczki ze szklaną słomką. Słuchajcie, cena hit, tańsze niż w ostatniej kolekcji, tym razem 6 zł. Pojemność to 360 ml. Macie dwa do wyboru szkła, zielone i przezroczyste. Ta zielona mi osobiście bardziej się podoba, ponieważ ma ładne szkło i tutaj listek monstery. Kolejna nowość to takie miseczki jako talerzyk dla kotka za 7 zł. Myślę, że dla kociary pewnie się spodoba ta nowość. Lecimy na świeczki. No i tutaj mam dla Was totalny hit. Mini takie doniczki, a w środku świeczka kaktus. Kosztują 6 zł, palą się 15 godzin i do wyboru macie dwa kaktusy. Pierwszy drugi. I oczywiście zostawcie komentarz, co myślicie na temat tej nowości. Mi osobiście bardzo się podoba. Zobaczcie, jaki jeszcze zapach nowy pokazał się na półeczkach. Jaśminowy, 5 zł. Te świeczuszki palą się 24 godziny, oczywiście 27, przepraszam. A tu macie jeszcze kawę, która jest prześwietna. Pachnie bardzo intensywnie. Ale co jeszcze znalazłam nowego? Zobaczcie tą doniczkę. No przepiękna, czarna donica. Ma takie wgłębienia, kosztuje 15 zł. I same ocencie, jak Wam się podoba ten kwiat.
Ta kula oczywiście mi wpadła najbardziej chyba w oko. Prześliczna za 15 zł. I tutaj te kamyczki też robią swoją robotę. Tu już wyżej nie mogło być nowości. Zobaczcie, jaka świetna skarbonka pokazała się na półeczkach. Jest tak ogromna ta świnka, że po prostu ciężko było mi ją ściągnąć, bo jestem praworęczna, więc lewą ręką pokazuję, a prawą nagrywam. No to jest po prostu bardzo duża skarbonka. Kosztuje 17 zł. I zobaczcie, jaka fajna świnka. Lecimy dalej na półeczki. Fajna osłonka, bardzo ładny wzór. Nawet taka w miarę nie za ciężka, nie za lekka, taka średnia, 30 zł i na razie macie kolor czarny. Tutaj znalazłam wyprzedaż i zobaczcie, takie cudeńko teraz możecie kupić w niższej cenie za 30 zł. Lampy, lampeczki i osobiście bardzo mi się podobają te w stylu Ikei. Kiedyś jak oglądałam rodzinkę, to były takie lampy duże. Oni mieli takie dwie, z jednej strony i z drugiej. Prześlicznie to wyglądało. W Pepco jest mniejsza wersja i za tą lampę zapłacicie 45 zł. A tutaj znalazłam nowy bieżnik, prześliczny wzór w kwiaty. Bardziej tutaj mi to przypomina różyczki. I za ten obrus zapłacicie 20 zł, wymiary to 140 na 180 cm. Kolejna poszewki i tutaj znalazłam jedną, zobaczcie, ukrytą. Taka fajna, ciekawa, w takie ni to paseczki. 15 zł. Z jednej strony wzór, z drugiej strony ma taki piaskowy kolor, 45 na 45 cm.
Podusie, poduszeczki. Tutaj ostatnio była ta, ona to jest powrót. Tutaj już nic nie znajdę nowego, ale są fajne siedziska, kółeczka, baranki, dwa kolory. Kosztują 15 zł, średnica to 34 cm. I oczywiście ten najbardziej mi tutaj wpadł w oko, jest bardzo mięciutki. Lecimy dalej. Koce narzuty. Czy tutaj coś wpadnie mi w oko? Raczej nie, bo to wszystko było, ale zobaczcie, jaki fajny wachlarz kolorystyczny, jeżeli chodzi o narzuty. 200 na 220, 50 zł. I tu są takie fajne odcienie brudnego różu, takiego piasku. Myślę, że do każdego pomieszczenia będzie pasować. No i tutaj ostatnio dużo się dzieje. Pepco szaleje i też jest szaleństwo cenowe, jeżeli chodzi o właśnie takie organizery, kosze, przeróżne pudełka do przechowania. Duża konkurencja dla Ikei, ponieważ te pojemniki, które ostatnio pokazywałam właśnie o te, są dużo droższe. Tutaj zapłacicie 6 zł. Wymiary to 20 na 20 cm. Na razie występują tylko w dwóch kolorkach. Kolejne kosze, które są prześliczne, 45 mniejszy, 55 większy. No i tutaj to już jest prawdziwe szaleństwo. Zobaczcie, jak ten kosz się prezentuje. Letnie hity i perełki, które już były na kanale. Myślę, że każdy już to zna. A jak ktoś jest nowy, to zapraszam na wcześniejsze przeglądy. Tutaj chyba nie widziałam tylko tego wzoru. Tak więc nowy wzór, 40 zł i wymiary to 150 na 200. Bardzo fajna mata nad wodę czy nad jeziorko. Jakiś zestaw baniek. Zobaczcie, wiaderko, tutaj jest płyn do baniek. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Spider-Man teraz w fajnej cenie 5 zł. Tutaj jest jakiś taki, właśnie, to niby jest na te wodne jakieś bańki, nie znam. 5, 8 zł kosztuje. W środku jest 60 baloników, ale przyznam Wam szczerze, że nigdy nie miałam tego w domu. Ciekawa jestem, jak to się sprawuje. 5 zł, 3 sztuki baniek. I tutaj 3 jakieś takie wzorki. Co tutaj? Tutaj już chyba nic, ale ostatnio pokazywałam Wam Króla Lwa dla dzieci, a teraz myszka Miki. Tutaj jest niespodzianka, bo cena jest niższa. I za ten kwiat dla dzieci do pokoju zapłacicie 10 zł.
A jak chcecie przygotować się do nowego roku szkolnego, to możecie kupić teraz w fajnej cenie lunchboxa dla dziewczynek Kraina Lodu za 8 zł. Jest on nawet fajnie duży, więc tutaj myślę, że pomieścicie i kanapki, i jakiś na przykład owoc. No i tutaj znalazłam kolejną fajną maskotkę dla pieska. Zobaczcie, jakie fajne zwierzaki. One są takie trzeszczące. Oczywiście najbardziej spodobał mi się ten krokodyl. Nie wiem, czy wasze pieski, zwierzątka lubią coś takiego. Piszcie w komentarzu, jestem ciekawa. Za tą zabawkę zapłacicie 10 zł. I co? Lecimy dalej. Czy tutaj coś będzie nowego? No już raczej chyba Pepco aż tak nie będzie szaleć. Zauważyłam, że tak lubi dawkować z nowościami, tak więc tutaj znalazłam nowe wycieraczki. Tą bezcenną, taką ładną, bordową. I tą klasyczną, która zawsze jest w Pepco. Ona też tutaj akurat nie ma ceny, ale te są rewelacyjne. Kupiłam ostatnio i bardzo jestem z nich zadowolona. Tak więc to by było na tyle, kochani. Dziękuję, że byliście. Dziękuję za wszystkie łapeczki, subskrypcje, komentarze. Jesteście wspaniali. Zapraszam Was na wczorajszy przegląd Action i Pepco. Tam były naprawdę wspaniałe rzeczy. Dzisiaj jeszcze wleci jeden przegląd, niespodzianka, na który bardzo serdecznie Was zapraszam. A nowe osoby witam na kanale. Cieszę się, że do mnie trafiliście. Kochani, życzę Wam cudownego dnia. Dziękuję za wszystkie komentarze. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Pa!